Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Alpha Invest i witam Was w pierwszym filmiku moim na tym kanale, w którym będziemy omawiać sytuację makro Bitcoina oraz Ethereum. Głównym celem tego kanału to jest to, żeby Was nauczyć, troszkę chociaż, przygotować, pokazać różne myki, jak inwestować pieniądze w tak, takim rynku jak, jak kryptowaluty, ale nie tylko kryptowaluty, ale także w akcjach, forex oraz nawet czasami w indeksach, jeśli okaże się oczywiście okazja. Chcę Was także nauczyć lub dać wskazówkę tego, w jaki sposób mentalnie przygotować się na, na inwestowanie w takich, takich, takich giełdach, bo jest to nie lada wyzwanie. Bardzo łatwo jest stracić pieniądze w takiej giełdzie, w takim rynku, a bardzo ciężko się zarabia te pieniądze. Mówię to Wam po prostu, bo mówię to oczywiście z doświadczenia i dlatego po prostu nie chcę, żebyście popełnili tego samego błędu co ja. I może Wam to po prostu pomoże. Może nie, albo może Wam pomoże, ale tak i tak popełnicie ten błąd, tak jak ja to zrobiłem na przykład, kiedy się słuchałem swoich mentorów, ale zobaczymy. No, tak jak mówię, dzisiaj będziemy opowiadać sobie troszkę o Bitcoinie, o sytuacji makro, co się dzieje z Bitcoinem, czemu on tak stoi, czemu on nie wystrzelił już do miliona <laughs> i co się dzieje, tak, w jaki sposób teraz zagrać na giełdzie, żeby zarobić, lub czasami może też trzeba nie grać, żeby po prostu być lepszym niż reszta ludzi, bo moim zdaniem teraz na ten moment, jak mam być szczery, to najlepszym trade'em, który można zrobić z Bitcoinem, to jest nic nie robić. To może brzmieć trosz, troszkę abstrakcyjnie dla ludzi, którzy dopiero zaczynają. No jak nic nie robić, no co, no ale co jak Bitcoin wystrzeli do pięciuset tysięcy, tak, i, i, i Alfa powiedział, że, że mam nie kupywać Bitcoina. Um, powiem wam tak, w tym momencie Bitcoin jest w tak zwanym range. Ja ogólnie będę też używał angielskich sformułowań po prostu, bo tak się nauczyłem, ale to nic nie szkodzi, wam to myślę też pomoże, ponieważ większość osób, które mają doświadczenie z kryptowalutami, ale także z akcjami, z forexem, z indeksami, używa angielskich sformułowań, tak? No bo po prostu jakby, to jest taki rynek, gdzie się używa takich właśnie sformułowań. No i patrzymy teraz na Bitcoina, tak? Widzimy kurs Bitcoina, tak on teraz wygląda, pięknie zaczął swoją hossę, tak? Już hossa już trwa, bardzo długo w sumie już trwa, tak? Już ponad półtora roku trwa ta hossa, więc jeśli ktoś wam mówi, że, że hossa dopiero się zaczyna, to proszę, skasujcie go, gdzie go obserwujecie, bo to jest, to jest bullshit, to nie jest prawda, hossa moim zdaniem dobiega ku końcu, ale to nie znaczy, że nie ma możliwości, żeby jeszcze zarobić na tym pieniądze.
Bitcoin jest w tym range'u. Range, moi drodzy, to jest to coś, to jest to całe, to jest range, czyli to znaczy, że jest w zakresie cenowym od jakiegoś punktu X do punktu Y i trzyma się tych cen i nie potrafi pokazać nam, w którą stronę zmierza następnie, tak? No bo może być to coś takiego, ale niekoniecznie, bo może również to być coś takiego, tak? Nie mamy pojęcia, ja nie mam pojęcia, ty nie masz pojęcia, myślę, że nawet sam Nostradamus nie ma pojęcia, co teraz Bitcoin będzie robił, ponieważ nikt nie wie. Nikt nie ma um, kryształowej kuli um, i nikt nie jest w stanie przewidzieć przyszłości, chyba że manipulatorzy, e, market makerzy tak zwani, czyli ci, którzy potrafią manipulować kursem przez to, że mają bardzo dużą ilość e, właśnie tych bitcoinów. Oni jako jedyni pewnie będą wiedzieli, jaki ruch będzie następny, ale my nie, my jesteśmy zwykłymi ludźmi, szarymi myszkami, które, którzy po prostu są w tej podróży wraz z nimi i musimy po prostu korzystać z tego i spróbować jak najwięcej pieniędzy z tego zarobić. No i tak jak mówię, jesteśmy w tym range'u, żeby wam to jakoś tak bardziej pokazać, o co mi chodzi z tym całym range, no to to jesteśmy po prostu w tym zakresie cenowym, tak jak widzicie. No ten, ta, ta cena po prostu ciągle tutaj jest. Mieliśmy tutaj nasz taki jakby breakthrough, tak, potem znowu pokazane, gdzie jest nasz jakby nasz niż, nasz low, to się nazywa low, tak? I ciągle jesteśmy w tym zakresie cenowym. Tutaj zeszliśmy troszkę z niego poniżej, jeśli zejdziemy troszkę na niższy wariant, no, godzinowy. No i, i jesteśmy tutaj, tak? No i to już trwa trochę, to już trwa trochę długo, nawet bym stwierdził, bo ponieważ to już trwa już praktycznie, że trzy miesiące. Co to powoduje? Jeśli wejdziemy sobie na Xa, na YouTube'a, a nie wiem, nawet na Facebooka i spojrzymy na różne grupki inwestowania, no to większość osób już ma obawy, tak, że się to wszystko skończyło, że to już jest bessa, no i że następna hossa to dopiero będzie za, za ileś tam, ileś tam lat, tak? Nikt tego nie wie, ale możemy być przygotowani na obie warianty. O co mi z tym chodzi? Chodzi mi z tym o to, że możemy się przygotować na to, że będą lepsze ceny lub nie będzie lepszych cen, ponieważ możemy grać na um, obu wariantach, tak? Nie musimy zawsze e, e, otwierać long position, tak? Nie musimy otwierać pozycji, która e, pozwala nam zarobić na, na tym, że ceny będą wyższe, ale możemy też także otworzyć shorta, który też nam pozwoli, e, żeby zarobić e, pieniądze, tak? Mm, moim zdaniem, teraz e, Zamierzamy już dojść do tego, co ja uważam, to jest to, że musimy po prostu czekać. Tak, <laughs> taka jest prawda. Możemy grać na, na pozycjach no, takich krótkoterminowych, tak? To znaczy, jeśli na przykład Bitcoin um, okazał się być w tym range'u ciągle, tak, no to fajną pozycją, żeby otworzyć sobie e, pozycję długą, no to będzie oczywiście tutaj ten nasz bardzo silny support, tak? Ja bym wam ogólnie bym go pokazał wam go tak, ponieważ tak jest lepiej, ponieważ zawsze dochodzi do jakiejś manipulacji cenowej. Um, o co mi chodzi z tą manipulacją cenową? No, są ludzie, wyobraźcie sobie to tak, że siedzi sobie, nie wiem, z dwadzieścia typków, którzy kupili bitcoina, jak było po pięć dolców, mieli farta, zapomnieli o tym w, <laughs> w portfelu, że go mają, teraz są miliarderami, no i teraz mogą sobie grać tym kursem, jak oni w sumie chcą, no bo to się bardzo ciężko, często, przepraszam, bardzo często się to zdarza, zwłaszcza w weekendy, ponieważ w weekendy po prostu wolumen transakcji jest dużo niższy, dużo mniej traderów traduje w, tygo- w, w weekend, Wall Street nie traduje w weekend, więc wtedy oni mają okazję do tego, żeby manipulować ceną. Tak jak zrobili to na przykład tutaj. No to właśnie mieliśmy w sumie z niedzieli na poniedziałek w nocy nam zrobili taką jakby małą niespodziankę na nasze rano. No i widać, że tutaj po prostu doszło do manipulacji cenowej z powrotem do tego supportu, tak, czyli ten tutaj nasz support. Czemu to jest support? No bo parę razy po prostu cena już pokazała nam, że tutaj bardzo dużo e, osób kupuje. To jest bardzo duże skupienie e, tych niższych cen, więc tutaj fajnie jest na przykład grać krótkoterminowo jakieś longi, tak, czyli pozycje długie. Mm, no i też mnie się wydaje, że to jest najlepsze, co można teraz zrobić. To jest po prostu czekać, tak? Jeśli chcemy już otworzyć tą pozycję długą, nie róbcie tego tutaj, bo jesteśmy w westernie, to jest ziemia nikogo i tutaj po prostu jest zbyt duże ryzyko tego, że pozycja pójdzie na marne i stracimy pieniądze. Główną ideą krypto i w ogóle inwestowania, i tutaj w sumie mówię bardziej o tradingu, to jest to, że musimy jak najmniej tracić i jak najwięcej zyskać, tak? Więc nasz risk to reward, czyli nasza jakby um, e, nasz miernik tego, ile ryzykujemy, a ile zarobimy przeciwko temu ryzyku, musi zawsze być lukratywne, tak? Czyli jeśli na przykład tutaj byśmy otworzyli sobie longa w tych cenach, tak? E, dalibyśmy sobie stop loss gdzieś tutaj, tak? No to oczywiście mamy małe, niskie, mamy niskie ryzyko, tak? E, ale mamy bardzo e, duże możliwości tego, że cena znowu wzrośnie, no bo po prostu jesteśmy w tym range'u od, od dziewięćdziesięciu dni, tak? To może po prostu tak pójść jeszcze trochę, trochę dłużej.
Mm, więc dlatego zawsze się otwiera pozycję tylko po otrzymaniu takich cen, e, też po otrzymaniu pewnej, pewnej jakby pewności tego, że, że, że to jest najlepszy nasz wybór, tak? No a tutaj zdecydowanie jest to naj, nasz najlepszy wybór. A ceny, które ja bym jeszcze bardziej chciał, tak, to są ceny, które są poniżej tutaj tego startu, tego range'u, tak? Tutaj widzimy to. Bardzo dużo transakcji w tym zakresie cenowym i to bardzo dużo, no bo po prostu widzimy, tak, patrzcie, ile tutaj tych, tych candlesticków, jeden taki ten to jest candlestick, tak? Ile, ile tego tutaj jest, jakie tutaj jest skupienie tego wszystkiego, tak? Więc to znaczy, że tutaj jest bardzo duży wolumen kupywania. Więc jeśli na przykład, no więc te osoby, które tutaj na przykład kupiły, tak, no to one najprawdopodobniej mają swój stop loss. Stop loss to oznacza, że w tym momencie są skłonni sprzedać swoją pozycję, tak? Mają prawdopodobnie gdzieś ją tutaj, tak? W tym zakresie. Więc jeśli byśmy na przykład mm, dostali e, takie coś, tak? E, dostalibyśmy e, takie coś, że jesteśmy tutaj, tak? O, tutaj na pewno musi być jakieś odbicie, jeśli nie, musicie też tutaj patrzeć. Jeśli by było tak, że bardzo drastycznie cena spada, tak, i tutaj nie ma żadnego odbicia, tak, no to, to nie wchodzimy do tej pozycji. Zawsze się wchodzi do pozycji, jeśli mamy pewność tego, że to jest nasz, nasz nowy support, czyli to znaczy, że chcemy, żeby cena zrobiła coś takiego, tak? O, mamy tutaj może jakiś tam nawet taki, nawet jakiś mniejszy dołek i dopiero kiedy znowu wrócimy do tego supportu, on się odbija od tego supportu, to jest pozycja, kiedy my wchodzimy i longujemy, tak? Tylko wtedy. Zawsze się traduje, kiedy ma się większą pewność, że to wyjdzie, niż nie, tak? Oczywiście nie robimy tego na czterogodzinnym, tylko na mniejszych już e, wariantach e, jakby godzinowych, minutowych, tak? I wtedy dopiero e, patrzymy, czy to, czy to jest dobre, czy nie, nie? No to nawet jak tutaj mieliśmy, tak? Spadło, szybko to zostało wykupione, znowu się odbiło, pokazało, że tak, to jest nasz, nasz, e, nasz, nasza pozycja long, tak? Tutaj nawet możemy otworzyć tą pozycję, to tylko na chwilę byśmy byli stratni. Stop loss oczywiście po prostu tutaj pod tym naszym, naszym jakby liquidity zone, czyli tutaj, gdzie dużo osób kupuje, tak, to jest nasz stop loss. No i mamy piękną pozycję, która po prostu nam daje, nawet jeśli byśmy tutaj otworzyli, nam daje oczywiście zyski pięć procent do ośmiu procent, no to to jest niesamowite. Ja bym tutaj rzeczywiście to, tutaj już bym zdecydowanie już bym pięćdziesiąt procent swojej pozycji sprzedał, następne pięćdziesiąt procent bym pewnie zostawił, tutaj bym sprzedał na przykład następne dwadzieścia procent, a reszta już by po prostu była risk free, tak? Stawiamy nasz stop loss na zero procent, nic nie przegrywamy, możemy tylko jeszcze więcej pieniędzy zarobić.
Więc no, pfa, najlepiej po prostu teraz czekać, tak? No musimy czekać po prostu na to, co Bitcoin nam powie, co, co oni w sumie e, nam pozwolą zarobić, tak? Czy najpierw zejdziemy, tak? Czy zejdziemy, złapiemy tutaj, o cyk, fajny long, tak? Lub drugi wariant jest taki, że wejdziemy tutaj niżej, tak? Tutaj tego mniej osób się spodziewa. To Wam mogę na pewno utwierdzić, że tutaj jeśli byśmy byli, to jest fajna pozycja na to, żeby otworzyć pozycję long. Zdecydowanie o mniejszej dźwigni, tak? Tylko żeby to była po prostu pozycja, która zdecydowanie może nam dać nowe A T H, czyli najwyższą cenę, która kiedykolwiek była i byśmy mieli bardzo, bardzo ładną pozycję. Ja czekam w sumie na tę pozycję tutaj, czekam. Mam swoją amunicję przygotowaną i czekam, może nam się uda takie ceny dostać, ale to, to, to nie jest pewne, tak? Nigdy nic nie jest pewne w tej, w tej, w tej, w tej giełdzie kryptowalut. Musimy być przygotowani na każdy możliwy wariant, tak? To są dwa warianty, które ja chcę na pewno zagrać. Jeśli byśmy stracili te poziomy, no to na pewno oczekuję, że ceny spadną jeszcze troszkę niżej niż tylko tutaj, <laughs> tylko raczej już wrócimy do te, tych przedziałów cenowych sześćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, chociaż szczerze mówiąc to wątpię, że to się stanie. Myślę, że te dwa warianty są najlepsze, żeby grać, ale dlatego zawsze mamy stop loss, tak? Zawsze mamy to, że jeśli coś się stanie z naszą pozycją, nie mamy racji, no to mamy stop loss, który nam po prostu um, daje gwarancję tego, że nie stracimy więcej niż byśmy chcieli stracić. Um, jeśli chodzi o to, jakie ja pozycje gram, jakie one są wielkości, to mam, mam na pewno zaplanowane, żeby stworzyć o tym kompletnie oddzielny odcinek, ponieważ jest to bardzo ważne w strategii tego, jak inwestować w takim rynku, jak w, no, w rynku kryptowalut, tak? Nie tylko Bitcoina, ale także altcoiny, czyli wszystkie coiny oprócz właśnie Bitcoina. No i to jest w sumie pfa, mo, moja myśl odnośnie Bitcoina, tak? Jeśli byśmy na przykład chcieli zagrać, powiedzmy, shorta, tak? To znaczy chcielibyśmy zagrać to, że cena będzie spadać, no to fajną, fajną, fajną myślą jest to, jeśli byśmy dostali tutaj w, jakby wyższe ceny, tak? Czyli powyżej tego byśmy wbili się bez złapienia tutaj, złapania tego tutaj liquidity tutaj lub tutaj, to moim zdaniem ta cena nie wystrzeli wyżej, tylko ta cena raczej to jest konfirmacja tego, żeby tutaj wejść sobie, tutaj ta cena znowu spadnie do tego range'a, znowu tutaj się odbije od tych naszych high'ów, tak? No i tutaj mamy piękną konfirmację tego, żeby wejść po prostu w shorta, tak?
W taki sposób ja bym to zagrał, czyli po prostu tutaj mamy e, możli- możliwość longowania, tutaj mamy możliwość również longowania, tak? Czyli grania, że ceny będą wyższe. Tutaj zagramy, że po prostu ceny będą znowu spadać, tak? No i że będziemy dalej po prostu w tym, w tym zakresie cenowym ciągle sobie grali. Więc to jest moja myśl odnośnie Bitcoina. Jeśli chodzi o drugą największą walutę, czyli Ethereum, no to podobne, tak? No widzimy, no altcoiny teraz to po prostu umarły przez to, że po prostu Bitcoin jest w tym zakresie cenowym. Przeważnie w ogóle jest tak, że jak Bitcoin jest w takim range'u, to altcoiny <laughs> powinny wystrzelać, tak? Ale no tym razem tak nie jest i dlatego też musimy pamiętać z tyłu głowy, że nic nie jest gwarantowane w tej giełdzie, tak? To, co wszyscy piszą na Xie czy na YouTubie w filmikach, o, że o, sezon altów, czy o, wszystko teraz wybuchnie, wszyscy będziemy milionerami. Błagam was, bądźcie realistyczni w swoich przekonaniach, tak? Bądźcie realistyczni. Pamiętajcie, że każdy jest w tej giełdzie po to, żeby zarobić, tak? Więc jak ktoś wam mówi, że o, kupcie to, bo będziesz milionerem, no to robi to po to tylko, żeby siebie też wzbogacić, tak? Bądźcie realistyczni, realistyczni, patrzcie na wszystko, e, jeśli ktoś coś mówi z przymrużeniem oka, nawet jak ja coś mówię, tak? Patrzcie na to z przymrużeniem oka. E, musicie wyrobić własną opinię i na podstawie tej opinii e, musicie po prostu grać, tak? Nie słuchajcie się nikogo, naprawdę. Warren Buffett też tak mówił, tak? Zamknijcie drzwi po prostu i e, róbcie swoje, tak? To jest najważniejsze. No dobra, ale wróćmy do Ethereum. E, jesteśmy tutaj znowu <laughs> też w zakresie po prostu cenowym, tutaj ceny nam spadły, utworzył nam się znowu taki mega range, e, utworzył nam się tutaj ten range przez te spadki, tak? E, tutaj mamy znowu support. No i wydaje mnie się, że po prostu będziemy też w tym zakresie cenowym będziemy sobie tak tutaj wirować. To jest taki mniejszy zakres cenowy, mamy też większy, dużo większy zakres cenowy, który jest po prostu tutaj, tak? Dam to Wam w innych kolorkach, żebyście to widzieli. Więc mamy ten zakres cenowy lub mamy również ten zakres cenowy, nie? Czyli te dwa. Oj, tutaj inny zielony mi się trafił, ale no wiecie, wiecie o co mi chodzi, tak? Um, no nie mogę trafić, trudno, dobra. <laughs> Więc mamy, mamy ten nasz mega range i mamy ten niższy range, który nam się utworzył przez to, że ceny e, po prostu drastycznie spadły e, w nocy oczywiście czasu europejskiego. E, no i, i utworzył nam się nowy range, tak? Co mnie się wydaje, jeśli chodzi o Ethereum, to jest to, że najlepsze, co teraz można zrobić, to jest to, żeby po prostu akumulować, czyli kupować to Ethereum przy każdym możliwym spadku.
Przy każdym możliwym spadku. Dlaczego? Ponieważ uważam, że Ethereum jeszcze nie e, osiągnęło tych cen, które powinno i dlatego ja też kupuję, nie na dźwigni, tylko po prostu kupuję Ethereum z myślą tego, że będzie możliwość sprzedania tego znowu przy czterech tysiącach dolarów lub nawet wyżej i że można jeszcze na tym zarobić, tak? Wydaje mnie się, że będziemy w takim range'u, o może coś takiego się stanie, o, będziemy, będziemy w kółko, łaga, łaga maka i, i chujemuje, tak? Więc w sumie to nic wielkiego się nie będzie działo, więc myślę, że dobrym momentem jest po prostu, żeby akumulować to Ethereum, tak? Tutaj na krótkie pozycje fajne, co by było, żeby zagrać, to jest coś takiego, tak? Boom, pięknie, short, tak? Znowu jesteśmy w range'u. Lub co też by było spoko, co by się stało, to jest, jeśli byśmy mogli spaść tu. I tutaj mam też dwie możliwości, jeśli chodzi o pozycję długą, to jest to, że pierwsze co, to mamy tutaj, widzicie ten, te, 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 ten, ten ogonek, po angielsku to się nazywa wick, to jest wick. I przeważnie jest tak, że pięćdziesiąt procent tego wicku musi być po prostu, musi być wypełnione, tak? Czyli mamy tutaj powiedzmy siedem procent mniej więcej, tak? Czyli mniej więcej powiedzmy, że tutaj. I tutaj by było dobre, żeby też zrobić sobie pozycję długą, tak? Krótkoterminową oczywiście. Tutaj możemy zagrać na dźwigni. I tutaj możemy sobie zagrać pozycję długą w taki sposób, że jeśli tutaj by cena doprowadziła dotąd, nie? I byśmy znowu się wspięli powyżej tej ceny, no to fajno mamy, tutaj wchodzimy, tutaj mamy bardzo fajną długą pozycję, którą możemy na przykład zamknąć przy tym range'u, zostawić sobie dwadzieścia pięć procent, jeśli byśmy wybili znowu do tego range high, tego mega range'u, tak? A oczywiście moja druga propozycja longu to jest oczywiście, jeśli ceny by zrobiły coś takiego, tak, tutaj byśmy mieli naszą pozycję, ona by się troszkę odbiła, stawiamy naszą pozycję na stop loss na zero procent, więc nic nie tracimy, ale cena idzie poniżej tego, nie? I tutaj robi nam coś takiego, taką dewiację cenową i wracamy z powrotem, mamy piękną pozycję long, tutaj wchodzimy, tak? Więc to jest to, jeśli chodzi o trading. Mamy tutaj parę pozycji, które są, mogą być lukratywne. A jeśli chodzi o długoterminowo, jeśli ktoś nie ma czasu, żeby się takimi rzeczami zajmować, no to najlepiej by było po prostu, żeby czekał, tak? Żeby tutaj sobie akumulował przy tych niższych cenach przy Ethereum, no i żeby sprzedał, kiedy będzie to wyżej, lub nawet jeśli się odbijemy od tego i pójdziemy jeszcze wyżej. Bo szczerze mówiąc, to powiem Wam, że myślę, że Ethereum jeszcze będzie miało swoją, powiedzmy, mini hossę.
Ale to na pewno nie jest początek tego wszystkiego, dopiero że hossa się zaczyna i tak dalej, no bo to jest gówno prawda. Jak widzimy, no to nawet Ethereum już miało piękny wzrost, tak, dwieście osiemdziesiąt dwa procent to jest bardzo dużo, tak, na normalny rynek, no nie oszukujmy się, tak, więc nie dajcie sobie wmówić, że dopiero hossa się zaczyna, bo to jest, to jest jeden wielki, zwykły um, bullshit, tak, no. <laughs> No halo, no przepraszam was, no, no kurczę, no jak to wygląda, no to jest po prostu, to jest, to jest hossa, tak, no halo, hello, hello, wake up, nie? Nie dajcie sobie tego, nie dajcie sobie wmówić takiego czegoś. Um, Bitcoin, moim zdaniem, um, osiągnie jeszcze wyższe ceny, ale to nie będą ceny przedziału tych pokroi, tak pięćset tysięcy czy coś takiego, ale wydaje mnie się, że um, sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści, może sto czterdzieści to jest maksymalnie, co jeszcze dostaniemy od Bitcoina i to będzie koniec, tak? Wydaje mnie się, że to wszystko powinno się stać przed, przed latem, no i że w lecie po prostu zacznie się już bessa i będzie to trwało od dwunastu do dwudziestu czterech miesięcy, tak jak to z-, z-, zazwyczaj było, tak? I wydaje mnie się, że nic się w tym kierunku na razie nie zmieni, no bo już mamy troszkę informacji historycznych na ten temat, że to się po prostu powtarza i że to jest cykliczne, tak? Tak jak każdy inny rynek. No i okej, no więc mniej więcej powiedziałem to, co chciałem powiedzieć na pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że takie rzeczy Was interesują. No będziemy też rozmawiać nie tylko o takiej jakby analizie typowo takiej cenowej, ale także analiza psychologiczna, no bo myślę, że to jest osiemdziesiąt procent inwestowania na giełdzie. Różne jakby rzeczy, które ja się nauczyłem, które pozwoliły mi zarobić pieniądze. Oczywiście ja najpierw straciłem pieniądze na tym, ale nauczyłem się i są to różne takie psychologiczne myki, które po prostu trzeba się nauczyć. Em, możecie to zrobić bez przegrania pieniędzy lub, e, i się mnie posłuchać, lub się mnie posłuchacie, stracicie tak i tak te pieniądze i dopiero wtedy się posłuchacie. No taka jest giełda, tak? E, trzeba się po prostu nauczyć, e, boleśnie lub nie. Dobra, no to to wszystko na dzisiaj. E, dziękuję Wam bardzo, no i do następnego razu. Trzymajcie się.